Siemaneczko wszystkim, z tej strony Pan tutaj i witam tak naprawdę nie w kolejnym luźnym tuningu, chociaż miał być to kolejny luźny tuning Cadillaca Escalade z dwa tysiące dwunastego roku, który miał być wzorowany moim Hot Wheelsem. Słuchajcie, w sumie zrobię jedną rzecz na sam koniec, czyli sobie go po prostu dokończę to, co chciałem zrobić. Fajną rzeczą było to, że kiedy nagrywałem, kliknąłem dokładnie Enter, chciałem kupić sobie jedną część, wywaliło internet w całym domu, wywaliło prąd ogółem. Także chciałem powiedzieć, że to jest odcinek tak naprawdę informacyjny, a wy sobie tylko pooglądacie, jak wygląda Cadillac, bo w sumie był wzorowany moim Hot Wheelsem, Hot Wheelsem, którego miałem, jak byłem jeszcze młodszy. Także co miałem mówić? Miałem mówić o tym, że może będą jeszcze tuningi offroadów i ulicy. To piszcie mi w komentarzu, czy chcecie, już mi ktoś to proponował. I oczywiście to jest ostatni tuning wyczynu aż do powstania, znaczy do wypuszczenia do sprzedaży Wild Runa, którego oczywiście sobie kupię. Także potem w Wild Runie będę robił luźne tuningi. I patrzcie, że przy tym wyłączeniu prądu gra nie odświeżyła mi miniaturki auta, więc mam takie czarne tło i podejrzewam, że kiedy kupię sobie próg, ten, który chciałem sobie kupić, to że to wszystko się jakoś odczyni. Także gdzie mamy tunera? Tunera mamy tuż za nami. No więc ogólnie to wygląda auto tak, jak chciałem, żeby wyglądało, tylko minus jest właśnie taki, że nie mogłem sobie tego dokończyć, nie mogłem tego pokazać przy was. Ogółem miało być złote chromowane, ale żeby dostać złoty chrom, trzeba mieć rangę gold. Ja nie gram w P V P, dlatego że gram sobie z ziomeczkami tylko z T S a głównie, więc no wiecie, jak to mniej więcej wyglądało. Także kupujemy sobie ten próg, który pasuje tutaj fajnie do koloru. Po prostu tak sobie wydawało mi się, że to będzie fajnie wyglądało, więc kupujemy ten próg i zaraz zobaczymy, czy odświeżyło miniaturkę, bo w sumie nic więcej nie chcę z nim robić. Maska jest dopasowana, zderzaki, wszystko jest dopasowane tak, jak chciałem. No także wybaczcie mi, że nie będziecie mogli tego zobaczyć, to nie jest zależne ode mnie, ponieważ siostra, wiecie co, włożyła chyba na odwrót mm, żelazko do prądu, no i wyszło jak wyszło. No tak jak mówiłem, odświeżyło już miniaturkę. W sumie mogłem tego nie robić i zostawić auto takie, jakie było, ale no już niech będzie tak, jak będzie. Także jeszcze sobie zobaczę, czy felgi nie mam oficjalnych jakichś lepszych, które by pasowały troszkę fajniej do tego tuningu, żeby już tak zapieczętować to, co zrobiłem. Na pewno tych nie, chociaż chwila, no fajnie wyglądałyby na tor, no nie? Ponieważ mają ten fajny rand, także tu jest plus. Kolejna felga też nadaje się na wyczyn, ale nie do mojej wersji, typowo nie do mojej. Ta fajnie wygląda, no ale też mi nie pasuje na chwilę obecną. Ta też mi nie pasuje zupełnie, no i teraz mamy trzech kandydatów. Ta felga pasuje bardzo i tu, tu jest plus dla, dla tej felgi, ponieważ no ładnie wygląda. Kolejna jest w miarę prosta, ale też całkiem ładna. No i ta ostatnia, którą już mamy, więc tu mam zagwozdkę. Ale ta trzecia felga wygląda najładniej. Także tak będzie wyglądał dokładnie Cadillac. Jeszcze wyjdziemy sobie na zewnątrz. Przepraszam, że nie mogliście tego zobaczyć. Mam porobione już wszystkie auta w wersji wyczynowej, jakie są możliwe na chwilę obecną. Oczywiście razem z autami z D L C, Season Passa i tak dalej. Więc no naprawdę wybaczcie, sorry, no to, to, to nie jest zależne ode mnie, tak? Z chęcią bym wam to pokazał. Ale za to będziecie mogli sobie zobaczyć jego i oczywiście będą późniejsze tuningi. Mam nadzieję, że ładnie wygląda, bo ten złoty jest wzorowany Hot Wheelsem, także nie zdziwcie się, jeśli to będzie jakiś, nie wiem, wow. Co prawda miał być chromowany, ale tylko anodyzowany był taki Mniej więcej złoty. W sumie to jest pomarańcz, który się na żółty mieni, ale załóżmy, że to jest złoty, tak? E, także no, co, no, no może z taką kamerką pojeżdżę, mam nadzieję, że w nic nie walnę. Chwila, gdzie jest autobus? A, tu, dobra. E, no więc mam nadzieję, że ten odcinek też się spodobał. To jest taki półinformacyjny, półluźny tuning. Także no, macie tego luźnego tuningu tak naprawdę dwie minuty, a reszta to informacje ode mnie. Także wszyscy trzymajcie się, słuchajcie, no i, i widzimy się już w następnych tuningach. Piszcie, czy chcecie ten offroad i czy chcecie ten, tą ulicę, bo uliczne auto też mam parę do tuningowania i oczywiście parę do offroadu. Chwila, takie idealne parkowanie. Ehm, także trzymajcie się wszyscy, widzimy się w następnych odcinkach. Teraz muszę machać kamerką, żeby mi nie zleciała, chociaż chwila. Uwaga, czy... Nie, no nie zostanie. E, także trzymajcie się, no i mam nadzieję, że nawet ten krótki odcinek z małą, małomównością moją, którą, znaczy tak naprawdę przegadałem cały odcinek. Świeży lakier, nawet nie do, nawet nie do... O, gościu ma przesrane. E, trzymajcie się wszyscy, no i jak już mówiłem, tak jak już mówiłem, wszystko mniej więcej myślę, że dobrze wyjaśniłem. No teraz na zegarek patrzysz, spóźniony jesteś, tak? Ale porysować mi Cadillaca to mogłeś. No to trzymajcie się, do następnego. Cześć!